O nierezygnowanie z roli ojców i pamiętanie o obowiązkach rodzinnych zaapelował biskup Tadeusz Rakoczy, który 4 grudnia w kościele pod wezwaniem świętego Urbana w Brzeszczach przewodniczył mszy świętej w intencji górników i ich rodzin. W liturgii udział wzięli m.in. pracownicy tutejszej kopalni węgla kamiennego, przedstawiciele zarządu spółki, władze miasta i samorządowcy. Wraz z biskupem modlili się kapłani z okolicznych parafii. Duchowny zaapelował, aby z miłości i wdzięczności wobec Stwórcy podejmować codziennie niebezpieczne obowiązki.
Nie ulegajcie pokusie traktowania pracy jak źródła jedynie materialnego wzbogacania, gdyż może ona zdominować człowieka do tego stopnia, że przestanie dostrzegać potrzebę troski o zdrowie, o życie, o rozwój własnej osobowości i szczęście najbliższych, czy w końcu o swoje relacje z Bogiem.
Biskup namawiał górników, by nie rezygnowali ze swej roli ojców.
Dobre relacje ojca z dziećmi mają duże znaczenie w kształtowaniu wiary dzieci. Pozytywny obraz ojca w rodzinie daje dziecku możliwość poznania prawidłowego obrazu Boga. Gdy braknie ojca, wtedy język wiary zostaje pozbawiony mocnego fundamentu doświadczenia ludzkiego. Gdy w rodzinie brakuje ojca z powodu sieroctwa, droga dzieci do prawdziwego obrazu Boga jest znacznie trudniejsza.
Po nabożeństwie ordynariusz spotkał się z górnikami w cechowni w największej na terenie diecezji bielsko-żywieckiej kopalni węgla kamiennego należącej do Kompanii Węglowej.